Czcigodni kapłani z księdzem kustoszem, umiłowani w Chrystusie Panu siostry, bracia, szczególnie wy, którzy w swoich parafiach tworzycie żywe różańce i codzienną modlitwą różańcową uświęcacie wasze życie, wasze rodziny, modląc się za swoich najbliższych, za Kościół, za parafię. Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, zwracam się do Was w taki sposób, gdyż tworzymy piękną wspólnotę. Łączy nas oczywiście wiara w Chrystusa, łączy nas Kościół, ale łączy nas również gorąca miłość do Maryi, Matki Jezusa. Ta miłość do niej w waszym przypadku przejawia się także, oprócz innych form, w codziennym odmawianiu Różańca Świętego. Wiem, że każdy z was ma przypisaną dziesiątkę do konkretnego miesiąca, ale przecież w waszych małych wspólnotach róż różańcowych tworzycie piękny bukiet całego różańca. Moi drodzy, ważne są te spotkania. Po pierwsze dlatego, że gromadzimy się na Eucharystii. Eucharystii, która jest dziękczynieniem Panu Bogu. Dziękujemy Mu za piękny świat, za stworzenie, za dzieło odkupienia. Dziękujemy za siebie nawzajem, za każdego z nas. Dziś w sposób szczególny dziękujemy Bogu też za naszą ziemską ojczyznę, za to, że możemy żyć tu, w tym kraju i teraz możemy nazywać się z dumą, że jesteśmy Polakami. Ważne jest to spotkanie, ponieważ możemy zobaczyć, że są ludzie, którzy myślą podobnie jak my, że wyznają te same wartości, że dla nich ważne jest to samo, co dla nas, że ważny jest Bóg, Jego Słowo, że ważna jest w naszym życiu Maryja i ważna jest także miłość do Kościoła i Ojczyzny. I ważne jest również to nasze dzisiejsze spotkanie. Dla Was w tej formie to już 14. pielgrzymka tutaj do sanktuarium. Ważne jest to spotkanie, bo jest okazją do umocnienia się na tej drodze, którą obraliście.
Jest okazją do umocnienia przez szczególną łaskę Bożą, przez Słowo Boga, jakie do nas kieruje, ale także przez ten wymiar wspólnoty. Dobrze jest zobaczyć, że jest nas trochę więcej, niż nam się wydaje. Podziękować Panu Bogu za każdą osobę, która tworzy żywy różaniec w naszych parafiach, w naszych małych czy większych wspólnotach. Dzisiaj pochylamy się nad Bożym Słowem w sposób szczególny. Patronujemy, tak jak wspomniałem, w tym dniu święty Hieronim, który umiłował Pismo Święte, pochylał się nad Słowem Bożym, tłumaczył je, aby jeszcze ludzie łatwiej mogli zrozumieć, co Pan Bóg chce w swoim Słowie do nich powiedzieć. I dzisiaj także usłyszeliśmy Słowo Jezusa. W tym Słowie Jezus mówi także dzisiaj do nas. W tym fragmencie z Ewangelii według świętego Łukasza Pan Jezus przedstawia swoim uczniom wizję przyszłości. Co więcej, prosi ich, aby wzięli sobie mocno do serca Jego słowa. Aby nie traktowali tego jak jakieś biadolenie, ale konkretne proroctwo, które się wypełni. Pan Jezus, wypowiadając te słowa, mówi o zdarzeniach, które mają nastąpić w przyszłości. On doskonale znał swoją przyszłość. Wiedział, że przyszedł na świat, aby odkupić ludzi. Wiedział, w jaki okrutny sposób to nastąpi. I tak jak dzisiaj słyszymy Jego słowa, weźcie wy sobie dobrze do serca te słowa. Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi. To słowa, które są trudne, ale zarazem bardzo prawdziwe, które dają wiele do myślenia, które są ostrzeżeniem, jakie konsekwencje przyniesie w późniejszym czasie relacje z Jezusem. Nie jest trudno kochać Boga, gdy Jego działanie wzbudza w nas podziw, napełnia nas dumą, ale miłość to coś więcej niż pozytywna relacja do Stwórcy. Wtedy, gdy Jego działania odbieramy pozytywnie, gdy są zgodne z naszą wolą, wtedy łatwo jest uwielbiać Boga. Ale prawdziwa miłość ubiega się o miano zażyłej, przyjaznej relacji między dwoma osobami nie tylko wtedy, gdy obie czynią coś, co się podoba drugiej stronie. Nie tylko wtedy, gdy jest dobrze, nie tylko wtedy, gdy jest, powiedzmy, średnio, ale także wtedy, gdy jest źle lub bardzo źle, gdy jest tak naprawdę pod górkę.
Zobaczmy, że Jezus w tej relacji jest bardzo uczciwy. Nie obiecuje ludziom, którzy go otaczają, złotych gór, sukcesów w wymiarze ludzkim, ale pokazuje realne konsekwencje. Bóg jest stały w swoim przymierzu. On nie zmieni swojej miłości do człowieka. Chce, abyśmy byli świadomi tego i z taką świadomością przeżywali nasze życie. Wtedy nawet słowa trudne, trudne wydarzenia nie będą tak straszne, bo wiemy, że w tej sytuacji nie jesteśmy sami, jest ktoś, kto nas doskonale rozumie, ktoś, kto dobrowolnie cierpiał po to, abyśmy mogli mieć życie wieczne. I kiedy przeżywamy w życiu trudne chwile, odczuwamy udrękę, strach przed przyszłością, oddajmy się w ręce Jezusa, w ręce Maryi, Jego Matki. Powierzmy Mu swoje troski w modlitwie, rozmawiajmy z Bogiem, nie obawiając się zadawania nawet tych trudnych pytań. Uważnie wsłuchujmy się w Słowo Boże. Modlitwa jest niezawodnym środkiem, które zapewnia trwanie przy woli Bożej w każdej chwili życia. Wiele razy w rozmowach słyszymy, ja słyszałem wiele razy, wy też na pewno, gdy ktoś mówi: moja modlitwa, ona mnie trzyma przy życiu, ona mi daje sens, ona jest moją kotwicą i myślę, że to jest doświadczenie bardzo wielu z was, a może i każdego. Pomyślimy, jakby nasze życie wyglądało bez tej dziesiątki różańca, bez tego takiego obowiązku, który gdzieś tam jest, aby codziennie wziąć różaniec i wraz z całą różą różańcową pomodlić się wspólnie. To poczucie, że nie jestem sam w mojej modlitwie, że są osoby, które się modlą razem ze mną. Jednoczy nas wspólna wiara, wspólna miłość do Boga za przyczyną Matki Najświętszej. Oczywiście doświadczenie modlitwy nie jest łatwe. Ono jest wam dobrze znane. Sami możecie odpowiedzieć, jak bardzo często ta modlitwa, którą podejmujecie, pozwala wam przetrwać trudne chwile. Piszcie tę kronikę cudów waszym życiem wśród waszych bliskich i znajomych, aby ukazać, jak ważna jest relacja z Bogiem, jak ważna jest relacja z Maryją, Matką Jezusa i naszą Matką. Tego świadectwa świat w sposób szczególny potrzebuje.
Niech ludzie widzą, że ta modlitwa, którą Ty się modlisz, że ona naprawdę dla Ciebie jest ważna. Dajcie świadectwo. Wielu ludzi przestało wierzyć w sens modlitwy. Wielu ludzi przestało wierzyć w moc modlitwy. Wy bądźcie świadkami, że naprawdę warto, warto nie wypuszczać z ręki różańca. Warto prosić Boga za przyczyną Matki Bożej o wszelkie łaski dla siebie i dla całej swojej rodziny. Moi drodzy, to, co charakteryzowało słuchaczy Jezusa z dzisiejszego fragmentu Ewangelii, to z pewnością podziw, ale i niezrozumienie. Ścieżka, którą chce nakreślić im i nam Jezus, to ścieżka miłości i zrozumienia. To powinno charakteryzować naszą relację z Bogiem. Choć ta druga część wydaje się trudna. Gdy brakuje zrozumienia, niech będzie chociaż otwarcie na dialog i chęć tego zrozumienia. Taka prośba: Panie Boże, nie rozumiem tej sytuacji, nie wiem, czemu to się przydarzyło dla mnie, mojej rodzinie, w moim życiu, ja tego nie rozumiem, ale kocham Ciebie i ufam, że to, co się dzieje, jest zgodne z Twoją wolą. Takie podejście powinno charakteryzować nasze ludzkie relacje także. Miłość i zrozumienie, albo przynajmniej próba zrozumienia. Jak wiele konfliktów i podziałów w naszej ojczyźnie ustałoby wówczas, gdyby do głosu zamiast różnic, zamiast eksponowania swojego zdania, zamiast dążenia do zwady, doszły miłość i chęć zrozumienia. I o to się musimy też modlić. Gdy modlimy się za ojczyznę, módlmy się o to nasze wzajemne zrozumienie się jako Polaków, różnych opcji politycznych. Jak wiele starań, inicjatyw, nawet słusznych, upada tylko dlatego, że brakuje miłości i zrozumienia. Ksiądz Jan Twardowski pisał kiedyś tak: czystość ciała, czystość rąk Pana Przewodniczącego, czystość idei, czystość śniegu, co płacze z zimna, wody, co chodzi nago, czystość tego, co najprościej, i to wszystko psu na budę bez miłości. Tajemnica Bożej miłości dla nas to tajemnica miłości, o której Soren Kierkegaard powie, że jest nią to, co nigdy nie będzie czymś innym. To, co się nigdy nie zmienia. I Bóg mówi dzisiaj do ciebie i do mnie, do każdego z nas, że uzdalnia nasze serca właśnie do takiej miłości. Chce uzdolnić nasze serca do takiej miłości. Wzbudza w tobie i we mnie Pragnienie tej miłości mimo tego, że może nam się to tylko wydawać pobożnym życzeniem. Bóg już Ci udzielił tej łaski, która może stać się Twoim udziałem, jeśli ją podejmiesz w swojej codzienności. Tak jak podpowiada nam to święty Augustyn, mówiąc, że miłość to wybór drogi miłości i wierność wyborowi. Wierność wyborowi, nie? I to widzimy w życiu małżeńskim. Dwoje ludzi zakochuje się w sobie, jest ta miłość, wielka miłość, decydują się na wspólne życie, a później przychodzi ta wierność temu wyborowi, tej decyzji, że ciągle trzeba o tą miłość walczyć, ciągle trzeba się o tę miłość troszczyć. I to jest taka troska codzienna i modlitwa nam w tym pomaga. Moi drodzy, uświadommy sobie, że naprawdę jesteśmy zdolni do takiej miłości, bo do niej uzdalnia nas sam Bóg. W tym miejscu, w jakim jesteśmy, w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, prośmy szczególnie o tę miłość miłosierną. Prośmy dzisiaj w imię miłości i solidarności o miłość dla nas, o miłosierdzie dla nas, dla naszych najbliższych, a nawet dla tych, z którymi nam może trochę jeszcze nie po drodze. Prośmy o miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.